Cześć, witam na kanale Siedliskowy. Dzisiaj między innymi pracę w ogrodzie. Jak widać, szklarnia jeszcze nie złożona. Będzie chwila czasu, to będę ją dalej składał. Jak na razie założyłem folię na tunel foliowy. Oczywiście po poprzednim sezonie folię dokładnie wymyłem. Jeśli chodzi o szklarnię, jak na razie mam złożony częściowo tył. Może wieczorem będę miał trochę czasu i dalej będę przy niej działał. Ostatnio u mnie bardzo dużo roboty. Między innymi wymiana dachu nad oborą. Z tym też mi trochę zejdzie. Za obornikiem mam taką starą studzienkę na gnojówkę. Teraz jest tam woda. Studzienka nie jest głęboka. Ma około metra głębokości. No i muszę ją teraz przykryć. Mam kawałek blachy trapezowej, który idealnie do tego się nada. Studzienkę przykryłem. Blachę położyłem po szerokości, tak żeby tutaj i z drugiej strony była szczelina. Chodzi o to, żeby tutaj powietrze dochodziło, no bo później woda śmierdzi, a woda się przyda choćby do podlewania malin i jeżyn. Tunel foliowy wstępnie zagospodarowany.
No i posiane są tutaj cynie, astry, różne zioła, bazylia, kolendra, majeranek. A tutaj w donicach winogrona. Zrobiłem również taki prowizoryczny chodnik z cegieł. Na razie tutaj tak wygląda. Pokażę Wam teraz grządkę z czosnkiem. Tutaj po lewej stronie mamy czosnek słoniowy, a po prawej tradycyjny. Zobaczcie, jaka jest różnica. Czosnek słoniowy, grube, masywne, ciemnozielone liście, a tak wygląda czosnek tradycyjny, liście jasnozielone, dużo cieńsze niż w przypadku czosnku słoniowego. Jak widać, czosnek bardzo fajnie rośnie. Jodła kaukaska, którą znalazłem w mieście u rodziców pod blokiem w śmietniku. Fajnie się przyjęła, tak wygląda. Niestety drugą choinkę znalezioną musiałem wykopać. Jak widać, cała uschła. No niestety czasem się tak zdarza. Tyle gruzu zostało po skuciu starego ogniomurku. Postanowiłem go skuć i wysunąć dach poza mur na długość wystających kontrłat.
A tutaj stara obróbka blacharska. Znajdujemy się na poddaszu nad oborą. Tak to teraz wygląda. Jest szczelina między ścianą a odeskowaniem dachu. Później będę musiał to wszystko zamurować. Strop, pod którym znajduje się kuchnia letnia, zabezpieczyłem przed deszczem folią. Ten dach rozciekł się na dobre po wrześniowej ulewie. Zresztą pewno dobrze pamiętacie, jak wtedy padało. Nowe pokrycie dachu będzie wykonane z blachy trapezowej i mam nadzieję, że wystarczy na długie, długie lata. No i przenosimy się na dach. Dach robię razem z kolegą. Na razie jesteśmy na etapie równania dachu. Równamy dach według sznurka, a dokładnie miejsca, w których będą przykręcone łaty. Tak to na razie wygląda. Łaty będą rozmieszczone co 45 cm. Wszystko skręcamy na wkręty ciesielskie, kontrłaty na wkręty o długości 120 mm, a łaty na wkręty ciesielskie o długości 160 mm. Będzie dach solidnie zrobiony. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Taki luźny odcinek z dnia pełnego pracy. A w następnym odcinku ciąg dalszy montażu szklarni Cultivo. Będzie to już czwarta część. To na tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania moich filmów oraz subskrypcji kanału. Cześć! Do następnego razu.